W blasku zachodzącego słońca Haytona z rykiem ekscytacji uniósł wysoko nad głowę gigantyczną kolczastą maczugę. Z obłąkanym uśmiechem na ustach z całej siły uderzył w kamienną kulę leżącą na stole. Rozległ się ogłuszający huk, bum! Kula rozpadła się, ale nie tak, jak przewidywał Haytona. Zamiast odłamków kamienia z jej centrum nagle wybuchł oślepiający strumień energii. Haytona osłupiał, uśmiech na jego twarzy zamarł, zastąpiony skrajnym zdumieniem. Co? Zanim zdążył się zorientować, gwałtowny strumień światła pochłonął go. A! Haytona zdążył wydać z siebie tylko krzyk bólu, zanim został odrzucony. Natychmiast Daytona, stojący w pobliżu, krzyknął z przerażeniem, widząc zagrożonego brata bliźniaka. De- Daytona! A! Nie zdążył zareagować, zanim dotarła do niego fala uderzeniowa eksplozji. Daytona zdołał tylko krzyknąć i Jin! Jin, stojący w pobliżu i całkowicie skupiony na treningu, instynktownie odwrócił się, by spojrzeć. Bang rozbrzmiało głośno, oślepiające białe światło wybuchło gwałtownie, zanim przezroczysty kamień rozpadł się na strzępy. Jin chwiejnie cofnął się, stłumiony jęk bólu wydobył się z pomiędzy zaciśniętych zębów, gdy chwycił dłoń, którą zadał cios. Widząc to, Haytona z paniką podbiegł, jego twarz wyrażała troskę. Młodszy bracie, ty, nic ci nie jest, nie chciałem! Jin warknął, jego twarz wykrzywiona bólem i irytacją. Nic mi nie jest, więc czy możesz zająć się czymś innym? Tak, ja przepraszam, Haytona odpowiedział cicho, powoli cofając się. Z innego kąta placu treningowego Jin cicho obserwował, pogrążony we własnych myślach. Minął około miesiąc, odkąd zacząłem ćwiczyć z tymi przezroczystymi kamieniami i moi bracia również zaczęli je wysadzać. Myślałem, że zajmie to więcej czasu. Nagle dziwne uczucie przebiegło przez ciało Jina, powodując, że lekko zadrżał. Ale co to było za uczucie, które właśnie poczułem? Spanikowany głos zawołał jego imię. Jin! Natychmiast obraz ostrej strzały lecącej prosto na niego stał się wyraźny. Zostało to narysowane zbyt wyraźnie, jak tor lotu nadlatującej strzały. Teraz, gdyby pojawiły się te żelazne ziarna. Jin pomyślał z pewnością siebie. Jeśli znowu na mnie nacierają, na pewno zdołam się uchylić. Znajome uczucie nagle przebłysnęło w jego umyśle, sprawiając, że jego błękitne oczy rozbłysły z zamyśleniem. Czyżby to uczucie miało związek z treningiem z siostrą Luną? Obraz starszej siostry z długimi, zwiewnymi włosami mignął w jego pamięci. Postanawiając nie dopuścić, by to cenne uczucie się ulotniło, Jin zacisnął dłoń na mieczu, jego wzrok był stanowczy. Więc zanim zapomnę to uczucie, jeszcze raz. Gdy tylko przyjął pozycję, przygotowując się do następnej rundy treningowej, nagle rozległ się autorytatywny, ostry głos, przerywając jego koncentrację. Zed Runcandel odezwał się donośnie. Skup się, otrzymałeś zadanie.
Haytona mamrotał z przerażeniem. Wydarzenie. Znowu w Imperium Bement. Haytona jęknął, łapiąc się za głowę. Już mi niedobrze i jestem wyczerpany. Nienawidzę tych galowych strojów. Są takie duszne. Stojący obok Zed Runcandel spokojnie przerzucał strony książki w dłoni, mówiąc bez cienia emocji. Moje kondolencje, moi drodzy. Dzięki wam reszta rodzeństwa nie będzie musiała tańczyć na imperialnym przyjęciu. Słysząc to, Jin westchnął cicho z rezygnacją. Natychmiast lodowata aura wypełniła przestrzeń. Zagrzmiał, ale ośmielasz się wzdychać podczas misji, nawet jeśli to jest wydarzenie, pokaż taką postawę jeszcze raz, a dopilnuję, byś wolał śmierć. Na ten nagły wybuch gniewu Daytona i Haytona zbledli ze strachu, gorączkowo wyjątając. Przepraszamy, wuju. Jin milczał, myśląc, siostry Miu i Anne też są złośliwe, karząc swoich nierozważnych braci, wysyłając ich na towarzyskie wydarzenie w Imperium Bement. Z cofnął aurę, a jego ton powrócił do zwykłego majestatu. To jest ważne wydarzenie, którego nawet dom Runcandel nie może łatwo odmówić. Będą tam inni potężni, aby się bawić. Idźcie i obserwujcie uważnie, bo możecie się od nich czegoś nauczyć. Bliźniacy posłusznie pochylili głowy. Tak. Spojrzenie Zeda przesunęło się następnie, zatrzymując na Jinie. I ty, najmłodszy.
Jin Runcandel skłonił się z szacunkiem, jego głos był spokojny. Tak, wuju. Zed oderwał wzrok od dokumentów, jego ostre spojrzenie z jedynego oka przetoczyło się po Jinie, zanim zatrzymało się na chwilę, by rozważyć. Haytona stał za Jinem, jego wyraz twarzy natychmiast zamarł, gdy usłyszał następne słowa. Zed powiedział głębokim, spokojnym głosem, zadanie, które ci powierzono, hmm, to zabójstwo wysokiego szczebla. Celem jest Talaris, zabawka pani Lodowego Pałacu. Innymi słowy, jedna z jej kochanek. Lekko uniósł kącik ust, a jego wzrok był badawczy. Wiesz o Lodowym Pałacu i jego pani, prawda? Tak, Jin odpowiedział zwięźle, bez wahania. W jego umyśle natychmiast pojawił się obraz Lodowego Pałacu, gigantycznej wieży, stojącej samotnie na zachodnim morzu kontynentu, otoczonej ostrymi bryłami lodu, emanującym przenikliwym chłodem, aż do szpiku kości. Panią tej wieży, znaną jako pani Lodowego Pałacu, była Talaris Endorma, pięćdziesiąt pierwsza spadkobierczyni. Na błyszczącym tronie, wykutym z czystych kryształów lodu, zasiadała majestatyczna postać. Talaris, przydomek pająk otchłani, była znana z bezgranicznego okrucieństwa wobec każdego, kto ośmielił się dotknąć jej kochanków.
Lodowy Pałac jest niezależną siłą poza wpływami Runcandel i Zipple. Chyba rozumiecie, jak potężny jest Lodowy Pałac i jego właściciel, prawda? Z podał plik dokumentów, na którym znajdował się portret mężczyzny. Imię celu to Alcaro Chenderer. Obecnie jest on eskortowany przez ludzi z Lodowego Pałacu i ukrywa się w bezprawnym regionie Mamit. Gdy tylko usłyszeli nazwę Mamit, Daytona i Haytona jednocześnie otworzyli usta z zaskoczenia, krzycząc niemal w tej samej chwili, co? Mamit? Daytona z przerażoną miną pośpiesznie odezwał się, jeśli to w Mamit, to będą musieli zmierzyć się z rycerzami gwardii. Wuju, mam pytanie, czy to nie jest za dużo, nawet jeśli najmłodszy jest bardzo zdolny?
Pośród konsternacji swoich dwóch braci, Jin zachował niezwykły spokój, po prostu cicho podniósł rękę. Zed spojrzał w dół, jego głos pozostał niezmieniony. Klientem jest rodzina Chenderer. Jin zamyślił się, jedną ręką podpierając podbródek. Hmm, czy rodzina Chenderer poprosiła o zabicie własnego syna? Uśmiech przemknął przez surową twarz Zeda, gdy skrzyżował ramiona na piersi. Przyznał, zgadza się, wygląda na to, że zrobili wszystko, by go sprowadzić z powrotem, ale wszystko zawiodło. Zapewne zdecydowali, że lepiej, żeby umarł, niż żeby sekret rodziny został ujawniony. Co myślisz o tej misji? Potrafisz to zrobić?
Jin Runcandel stanął prosto, jego spojrzenie było niewzruszone, bez cienia wahania. Zrobię to! Ta bezwzględna zgoda na chwilę oszołomiła Zeda. Zmrużył jedno ostre oko, myśląc, że chłopiec musiał dobrze znać władcę Lodowego Pałacu i niebezpieczeństwa krainy Mamit, ale mimo to się zgodził. Początkowo zamierzał przemówić do gwardii, gdyby Jin narzekał na absurdalność zadania, ale teraz uśmiech przemknął po surowej twarzy Zeda. Ha, bardzo dobrze, podoba mi się twoja szczerość, powiedział z nutką zadowolenia w głosie. Skrzyżował ramiona na piersi i rozkazał. Za dwa dni wasza trójka wyruszy w drogę. Słysząc to, Haytona stojący za Jinem nie mógł powstrzymać się od spanikowanego okrzyku. Wujku, czy Jin naprawdę jedzie do Mamit? Zed chłodno odpowiedział na zmartwienie siostrzeńca. Sam się zgłosił, więc nie mam powodu, by go powstrzymywać. Do czasu wykonania misji popołudniowy trening zostaje odwołany. Upewnijcie się, że wasze indywidualne ćwiczenia nie wpłyną na misję. Daytona i Haytona, choć przepełnieni zdumieniem i niepokojem, mogli jedynie niechętnie skinąć głowami w posłuszeństwie. Tak, tak, wujku.
Daytona nagle zawołał: hej, Jin, młodszy bracie! Wciąż coś przeglądając, Jin obojętnie rzucił okiem przez ramię, odcinając się. Co? Haytona zawahał się, a potem, jakby zebrał całą odwagę, rzekł głośno: jeśli to konieczne, po prostu powiedz, że jesteś z rodziny Runcandel. Daytona z szerokim uśmiechem entuzjastycznie dodał: dokładnie, wtedy nikt nie odważy się z tobą zadzierać. Jin lekko zerknął na swoich dwóch braci, w jego oczach mignęło zaskoczenie. Zaskakujące, wy też umiecie się o mnie martwić? Słowa Jina trafiły w czuły punkt. Haytona natychmiast podskoczył, jąkając się w zaprzeczeniu. Kto? Kto by się o ciebie martwił? Tak, mówimy to, żebyś nie umarł wcześnie, bo tym, który cię pokona, musimy być my. Jin nie zadał sobie trudu, by się odwrócić, jego stabilna sylwetka oddalała się, gdy spokojny głos rozbrzmiewał. Bracia, zanim wrócę, podejmijcie zdecydowaną decyzję. Nagle Jin zatrzymał się, podniósł metalową kulę. Daytona i Haytona zamarli, mając złe przeczucia. Haytona panicznie krzyknął: ach, to zaraz wybuchnie! Rozległo się pstryk, niebieski strumień energii błysnął, a potem zgasł. Bliźniacy oniemieli z szeroko otwartymi, zdziwionymi oczami.
Jin spokojnie odezwał się tonem przypominającym zarówno swobodne pytanie, jak i wyzwanie. Wolicie siostry, czy wolicie mnie? Nagłe pytanie sprawiło, że Daytona i Haytona zastygli, a na ich zdezorientowanych i skrajnie zagubionych twarzach pojawiło się zdumione co na śmiałość najmłodszego. Nie czekając na odpowiedź, Jin dodał, jak powiedział ten najmłodszy, przygotujcie się i dopóki obaj nie będziecie wystarczająco silni, nigdy mu się nie sprzeciwiajcie. Gdy Jin zniknął z oczu, Zed odwrócił się do wciąż zamarłych bliźniaków. Tajemniczy i chłodny uśmiech powoli pojawił się na jego surowej twarzy. Powoli dodał, głębokim i ważkim głosem, jeśli chcecie długo żyć. Dwa dni później. Na rozległym dziedzińcu przed główną bramą rodową, pod majestatycznym symbolem miecza, grupa strażników ustawiła się w rzędzie. Jeden z nich wystąpił, z szacunkiem pytając Jina, przygotowującego się do odjazdu, panie młody, czy udaje się pan do Mamit, strefy bezprawia? Stojąc obok swoich towarzyszy, Jin odpowiedział tylko jednym słowem, jego wzrok był niezłomny i niewzruszony, tak jest. Jasne poranne słońce barwiło przestrzeń na złoto, odezwał się głos skierowany do Ina z nutą wahania. Ależ, młody panie, kolor pańskich włosów. Jin cicho westchnął, na jego ustach pojawił się pewny siebie półuśmiech. Wyjaśnił jasno, podczas gdy osoba naprzeciwko wciąż była zdumiona. Jestem w przebraniu. Nie mogę ujawnić, że jestem z Runcandel. Więc to tak, moja misja różni się od innych, więc muszę przejść przez inną bramę teleportacyjną i wypełnić formalności wjazdowe. Jin zapytał Mesę, czy twoja misja to misja podboju, prawda? Mesa z jej jaskrawo-różowymi włosami odparła stanowczo. Tak. Jin odwrócił się do Mesy i Belopa, jego oczy lekko zmrużyły się, gdy dostrzegł ponury wyraz ich twarzy. Wyglądacie bardzo ciężko, coś się stało? Mesa odpowiedziała spokojnym głosem, nie mogąc jednak ukryć niepokoju. Nic się nie stało, przyszliśmy tylko, żeby się z tobą pożegnać, zanim wyruszymy. Pożegnać się, to nie będzie nasze ostatnie spotkanie, powiedział Jin z pełną pewnością w głosie. Belop, który na co dzień emanował swobodą, miał teraz poważny wyraz twarzy. Kontynuował, zniżając głos. Cóż, jeśli, niestety, któreś z nas mogłoby zginąć. Jin spokojnie przerwał, jego wzrok utkwiony był w towarzyszach. Ale nawet jeśli się martwimy, nic to nie zmieni, prawda? Więc wszyscy skupcie się na powierzone zadanie. Ja na pewno wrócę, więc nie krzywdźcie się niepotrzebnymi zmartwieniami. Pod blaskiem złocistego zachodu słońca Belop Schmitz skłonił głowę z zakłopotaną, lecz pełną szacunku miną. Tak, młody panie, proszę, bądź ostrożny. Jin poklepał go delikatnie po ręce, uspokajająco, po czym odwrócił się. Tak, do zobaczenia. Spojrzał na Gili, uśmiechnął się i powiedział do Murakana, będącego w postaci czarnego kota. Mam kilka całkiem uroczych osób, prawda? Zgadza się, więc dobrze się nimi zaopiekuj. Czarny kot uniósł głowę, wyglądając niezwykle dumnie w magicznym świetle księżyca. Nie martw się, to ciało to wielki czarny smok. A ty nie daj się złapać ani nie działaj zbyt ostentacyjnie. Słysząc upomnienie, kot Murakan warknął. Cholera, ten wstrętny smarkacz, to ty musisz uważać, żeby się nie dać złapać. Nie polegaj na przebranie i nie bądź nieostrożny.
Trafiony w czuły punkt, Murakan nastroszył sierść, warknął, idę i z fochem odwrócił się odchodząc, podczas gdy Jin beztrosko mu pomachał. Jin spojrzał na Gili i powiedział: Pana Murakana też tu nie ma, pewnie będzie tu cicho przez jakiś czas. Traktuj to jako wakacje, Gili, kiedy wrócę, przyniosę ci prezent. Jednak Gili nie mogła się uspokoić. Złożyła ręce na piersi, jej oczy przepełnione były niepokojem. Ale zamierzasz zamordować kochankę mistrzyni Lodowego Pałacu? Naprawdę się martwię. Wiem, że młody pan nie jest zwykłym uczniem, ale Mamit to bardzo niebezpieczne miejsce.
Delikatny, pełen troski głos Gili rozbrzmiał, więc proszę, niech pan na siebie uważa. Z końskiego grzbietu Jin Runcandel odpowiedział krótko, lecz zdecydowanie, głosem pewnym jak obietnica. Będę. Po tych słowach odwrócił głowę, jego czarne włosy lekko powiewały na wietrze. W blasku wspaniałego zachodu słońca jego błękitne oczy lśniły determinacją, a na ustach rozkwitł pewny siebie uśmiech. Więc idę.